Jeśli dusza idzie za naturalnym impulsem, który jest pobudzany przez Ducha Świętego, już kocha najwyższe dobro. Szczęśliwa posiada piękną cnotę miłości. Kochając Boga, czuje się bezpieczna i spokojna. Ten, który kocha pieniądze, zaszczyty, zdrowie, nie zawsze ma to, co kocha. Kto kocha Boga, natychmiast go posiada. Trzeba jeszcze pamiętać, że najwyższe dobro jest pewne. Boski Nauczyciel zapewnia nas, że radości waszej nikt wam nie zdoła odebrać. Czy jest pewniejszy dowód, aniżeli ten? Dusza, myśląc o tym, nie może nie czuć się w pełni radosna. Właśnie to przekonanie sprawia, że z radosnym duchem potrafimy stawić czoła najbardziej gorzkim przeciwnościom. Święty Ojciec Pio.